Cześć! Witajcie z powrotem w Phasmophobii. Na początek profeska, a później zobaczymy. Fakt, nie grałam ostatnio, bo ścierwiła mi ta gra i strasznie mnie to denerwowało. Nie wiem, czy to od jakiejś aktualizacji, czy czego. No ale zobaczymy. Może nie będzie tak źle. No czekajcie, pomacham na streamie.
We've arrived. Check the equipment and get set up before investigating.
Dobra. U mnie opóźnienie na podglądzie nie ma, powinno być okej. <laughs> O, kamień nie ścierwi.
New intel. Reports of light twitching. Possibly harmless, but be careful out there.
No to na początek, co my mamy? Yy... Mhm. Kurwa. To tym aparatem? Dobra. To z tymi palcami teraz to nie wiadomo. Jak się robi zdjęcie na pałę drzwi dwa razy, to trzeba się liczyć z tym, że drugie może być puste. Mm. Drzwi pootwierane. Dobra. O, lustro. Drzwiczki do korków też otwarte mogą być na starcie? Liczone są jako drzwi? Co jak na dwie odciski mógłby duch zostawiać? To było dobre. No. Dobra. Szukajmy kości może. O. <laughs> O. Naprawdę. Ty mały gnojku. Zobaczymy, czy w piwnicy tylko chować można. No. Byś był tutaj? Ja wiem, że mam lustro, ale chciałabym je zaoszczędzić, bo to jednak trochę psychy zjeżdża. Mm. Dobra, psychy mi... Przynajmniej nie oni, bo oni z tego co wiem dużo teraz strasznie zużywają. Nie zużył jakieś piętnaście, no z dziesięć, pięć procent mogą mi zejść, zanim do korków doszłam. Czyli to nie oni. Zauważyłam, że teraz na starcie zawsze jest spirit zaznaczony. Tak, aktualizacji czy coś? Bierzemy to, bierzemy to.
Czekaj, krucyfiks sobie położę już na samym początku. O! <laughs> Było ekstra. I ty tu za mną przelazłeś, liczy? Dobra. To ghost eventu. To oni nie, ale ghost eventów trochę jest. Bo dwa były, nie? To dosyć szybko. <laughs> Bo psychy trochę nie mam. Zaraz. Nie zużyło mi psychy po tym drugim ghost evencie? Zużyło mi złotą event. Więc ile przewracają na Corpse Runem? trzydzieści? No nie, to ja mam za dużo. To użycie lustro użyję teraz. Zaznaczone? Jesteś w tym pokoju? Naprawdę chodziłam obok. Freezing jest, no cholera. Dobra. Może freezing to ja już widziałam bez termometru. Aktywny ten duch. Bardzo aktywny.
Dźwięk, czyli jest lepsza opcja demona, tego demona przywołam. Dobra. Demona jest jeszcze pismo na odcisku, no zobacz. Dobra, nie demon. Nie widzę. Dobra, Moroi nie może być na tym etapie, to mogę tylko po pogadać z nim. Nie spróbuję. Are you here? Are you close? Are you friendly? Are you French? Are you here? Are you close? Are you... Are you naked? Are you grandma? Are you pizza? Mm. Bo nie ma spirit boxa. Może nie gada ze mną. Jedna z dwóch opcji. Dobra, docy. Mm. Docy. Hej, może, nie może. Revenant, Yurei, Hantu, Onryo. No Revenanta byłoby pismo. Jest tylko nie Onryo. No i tu nie kruchu koło dotsów, bo było to krzywdą. I co? Dobra, mam rzeczy, bo to nie mogę powiedzieć. Kolejny. Więc drzwi, co nie? On tu obraz, o, rzucił tu. Mm. Pismo. Revenant. Dobra, już przesłam te docy, to rozłożę. O, ale, ale oszukany. Halo, powinno wpaść. Są aktywne, to prawda. Zauważyłam to od jakiegoś czasu. Bardzo aktywne. Dobra, no to co? Pyk, pyk. Dobra, przyjdę to dwa razy. Trzeba tylko się jeszcze.
W końcu ta gra istnieje i bardzo podobnie się skupiła. Interakcja to do duchu. Aparat jeden, dwa. Ból. Tak, tak, gwiazdy się. To nie jest to. To, to to dużo. Podróż wracamy do pokoju. Bo wiecie, jak to z tymi stopami tej pani. Różnie wyszło. To są tu. Lepiej świeci. Dobra, jednego będę miała w ręce chyba glowsticka. Dobra. Spokojnie. Mm. No dawaj. Mm. E? Ciekawe, czy mi zaliczy. <laughs> To zaczęło? A, co były tu stopy? Mam zdjęcia, to jeszcze dwa zepsułam. Boże, nie. Kupek. <laughs> Pod drzwiami tutaj zostawiam, pod ścianą. Jak to jest możliwe? <laughs> Niemożliwe. Dobra. Kompozycja została. A, zobaczę, czy w pokoju jest można pochować, bo w sumie lubię to miejsce. Można. Nie no, ekstra. Dobra, tutaj trochę niebezpiecznie jest. Niebezpiecznie by było tu. O. Dobra. No mam jeszcze lepszy pomysł. Już bez latarki to trochę samobójstwo. Ale dobra.
Dobra, jest tam. Albo w sumie mogłabym w kuchni też. No dobra, już nie będę. Handlujesz? Co? Ale nie fart! Dajcie mieć takiego pecha, żeby duch zaczął hunta z miejsca, w którym używacie lustra i nie zdążyć przerzucić na kadzidło.
Welcome back. I've got some jobs ready for you.
<laughs> Nie. O Boże, ale mnie przerobił ten Revenant. <laughs> No ale przecież drzwi tam dotknął, jak on tak szybko przeszedł? No i generalnie nie zdążyłam przeskrolować to to kadzidło, bo on się pojawił na mnie, no nie. <laughs> No dobra, ale mnie zrobił. A mogłam iść do tej kuchni, tak jak chciałam. No to dystans. Duch. <laughs> trzysta osiemdziesiąt metrów. O Jezu, aż nie mogę. Poruszone drzwi osiem słyszałam raz. To cztery ghost eventy w ciągu dwunastu minut. Spoko, jedno polowanie. <laughs> Całkowity czas polowania zero. Dobra, słuchajcie. E, oto jest przepis, jak mieć e, całkowity czas polowań zero sekund i zginąć podczas hunta. <laughs> Nie da się? Da się. Wszystko się da. No, to, to by było na tyle. <laughs> Cieszę się, że mogliście być ze mną w tym niesamowitym czasie.
Dobra, pomyło się. No dawaj z tego, bo po co mi kamera na głowę, jak gram sama, niepotrzebna jest zupełnie. Ale zwykłe latarki też trzy chyba mi starczą. Termometry dwa. Dobra. Nie no, to jest trzeba pomścić ten Tanglewood. <laughs>
Take a look at the equipment and prepare accordingly before starting the investigation.
O, cześć Pacior! <laughs> Przeze mnie nie zrobiłeś eventu? Ja nic nie wiem. Otworzyłam drzwi z takiej odległości? Wow. Ja nic, Pacior, nie wiem. A, do tego ci zabrakło jednej mapy. No widzisz, słuchaj, mogłeś do mnie pisać. E, słuchaj, ja chcę, chcę zrobić trofeum, dawaj, pomóż mi. Ja bym przyszła i ci pomogła. Zero problemu. Widzisz. Jak chcesz, to możesz grać ze mną, jak masz ochotę. Żałuj, że nie było cię wcześniej. Miałam całkowity czas polowań zero sekund i zginęłam podczas hunta. To jest dopiero osiągnięcie. <laughs> Oj. Pyk. Ja sobie randkuję? Ja nic nie wiem. O. <laughs> To ta kość to aż normalnie krzyczy do mnie. Ej, tu jestem. Ja tam zapalam się. O, Bardzo są. U. Yy, tak, wywołałam pa, y, Pacior Hunta lustrem, ale o, nagram na Tanglewood, bo gram jeszcze raz, żeby pomścić. Pokażę ci. Duch był w tym pokoju. Tu. A ja lustro wywoływałam tu przy drzwiach. No i miałam kadzidło w ręce. <laughs> No i lustro mi pękło. Ja je wyrzuciłam. Przeskrolowałam na kadzidło. A duch zrespił się mi na mordzie, bo postanowił akurat być w tym miejscu i mnie zabił. Ja mam, miałam całkowity czas polowań zero sekund, a on mnie zabił instant. <laughs> No i my tu przy samych drzwiach, no to kawałek miał stamtąd, co nie? O, tu też można się chować, fajnie. Zamykamy drzwi. Dobra, ten duch nic nie robi.
I to jest no. I to było dosłownie odrodzenie. No, więc mówię, jak chcesz, to na nexta możesz grać ze mną. Kartami to ja nie znajdę ducha. <laughs> Ducho prawdy łatwiejszy cel, no. Nie ma już Dream Patcher, nie ma, bo to był update halloweenowy. On był chyba do drugiego czy do trzeciego listopada, tylko to już trochę go nie ma. Jest w tym pokoju? Nie. Nie jest w tym pokoju. To mi nam tak nie powiedziało. Korytarz? Głowa. Teraz cieplej. Jest w ogóle ciepło w tym rejonie strasznie. Nie, no to takiej fajnie nie ma. O, salon. Widok, no. To tak daleko było. A, do piwnicy, dobra. Pięć. Interakcja, interakcja, ryzyk. Też interakcja? A gdzie są paluchy? On trzy razy tych drzwi musiał dotknąć. E, M F pięć był, tak, e, zaraz zaznaczę. Bo drugie zawsze łapie palce. <laughs> To musiał trzy razy tych drzwi dotknąć. To nie, się nie dowiedziałam, gdzie są paluchy. Zdążę jeszcze, zdążę z plastikiem, zdążę. Biegnę. Powinnam zdążyć. Dwie minuty się palce utrzymuję, chyba że to obawiam. Stawiam, może tu będzie chciał dotykać. Mm. Pięknie rzuciłam krucyfiks tam. Idę tam. W salonie, to wiemy. Normalnie cisnę z ruin krucyfiksem. Aha, bo wiemy, że to nie demon, no.
Co? Coś nie bekłam. <laughs> Jak cicho mnie słychać? Co ty gadasz? Ja już się tak podgłaśniałam, że... No dobra, wiemy, że to nie oni. Go nie ma. Co, jaka pomidorówka? Co ty gadasz? Patrz. Mm, wodna wieżyczka. Zamek. A wiemy, że nie oni. Rzuca światłem w kuchni. Ale to jest jego pokój. Ja myślę, że jeszcze kamerę i docy rozstawię tam. Gdzie on łazi. Bo teoretycznie tamten teren za kanapą to też jest salon. No to chyba nie muszę. <laughs> Jak dawno mnie nie było? Byłam wtorek. No. W niedzielę też postaram się być. Jutro to raczej chyba nie, ale w niedzielę tak. Eee... Co? Nic. Wraith, Goryo, Raiju. Dobra. Postół. A mam tych pięć stóp wezmę. Jak nie porobię pięć stóp, to trudno. Kamerę. Na, ale na Raiju są orby, to nie jest Raiju. Nie mam, mam tylko jedną kamerę. Dobra. Wraith albo... No nie, korki mi wyłączyła. Piwka mała. A nie. Tylko światło. No masz szczęście. No. Ale drzwi rusza tam, a biega tu. Czyżby Wraith to jednak była? No masz.
Aha! Czyli Wraith, dobra. Wszystko jasne mamy. No to nie porobię zdjęcia stóp. Zdjęć stóp. Dobra, co my mamy zrobić? Kiedy goni gracza? No, ja się tej misji boję. Aha, dobra. Czyli dwie misje za jednym zamachem możemy zrobić. Mamy kartę. Hmm, dotsy. O no, widziałam też dotsy gołym okiem, więc wiemy, że to nie Goryo, łatwo. Dobra. Błagam, nie zabij mnie tym razem. Hmm, mogę się chować w garażu. Co teraz zrobić? Się chyba popłaczę. Już Wraith potrafi się też teleportować. Idę. <laughs> Ale czekajcie, kadzidło mam. Dobra, w tę stronę. Błagam, nie zrespij się na mnie znowu. Hunta. Weź sobie to. <laughs> Halo. Co? <laughs> To jest mistake.
Welcome back. There's some jobs ready for you.
Klątwa. Ja nie wierzę po prostu, ja nie wierzę. Jak to jest? To jest kara za to, że tak długo nie grałam, czy co? No i się wpasło?
Nie, to, to jest impossible, to jest niemożliwe. Impossible. <laughs> Ja się chyba popłaczę. <laughs> Całkowity czas polowania. Coś się popłakałam. No nie. O Boże. Y, słuchajcie, do trzech razy sztuka. Y, <laughs> no nie, no to jest... Nie żyjesz, minus pięćdziesiąt procent. No tutaj umrzeć się da tylko, kiedy duch cię zabije. Nie da się inaczej, jakby bezpośrednią przyczyną twojej śmierci jest duch. No, całkowity czas polowań zero. No nie, da się jeszcze przez kartę Hangman. No ale jej nie miałam. Mam wolała tą kartę dostać, naprawdę. Ale no widzieliście po prostu był ułamek sekundy, gdzie ona się znowu pojawiła i widziałam jej po... Ach, tragedia. <laughs>